Nie, no czekaj.
Dobrze, od przodu, o właśnie tak, i wsunąć. I jest zrobione. Przeładować, przytulić.
Ale ma też swoją ciężar.
No masę ma, no wiadomo, no kawał metalu, nie? I delikatnie na język spustowy. Pochylić się w przód, żeby pana prosto... O, właśnie.
Coś nie chce.
Zaciął pan kałasznikowa. Teraz już pan go zaciął. Można? Tak brzydko mówiąc, z kałasznikowem, jak z psem sąsiadów, którego się nie lubi. Pan podpiął, pociągnął i trzymał zamek przy zamknięciu. I on się nie domknie. Pociągnąć i puścić. Sprężyna ma zamknąć zamek. O właśnie.
No.